Zawsze jest tak, że kobiety się wzruszają w takich nieoczekiwanych momentach?
Nie, ja się po prostu czasami wzruszam. Dzisiaj wzruszyła mnie Rabka już o poranku. Witamy Państwa z Rabki Zdroju, Radek Brzuska.
I Agnieszka Szulim-Badziak. To było piękne. Na kilkanaście sekund przed tym, jak na ekranach telewizorów pojawiła się czołówka, w oczach Agnieszki pojawiły się łzy.
Oj, to musisz tak zaraz opowiadać. Zobacz, jak to ładnie. Słońce świeci, ludzie już do nas przyszli. Bardzo przyjemny program przed nami. Bardzo gorąco Państwa zachęcamy do tego, żeby zostać z nami i to aż do godziny 8. Działo się będzie bardzo wiele. Będziemy mówić o zdrowiu, o sporcie, o przyjemnościach też, o mrówkach. Gdzieś pomiędzy tymi rozmowami też pojawi się co nieco.
No i o pysznej kuchni przede wszystkim. W końcu jesteśmy w górach, a jak wiadomo, nawet na Pomorzu można zjeść pizzę po góralsku. Ale jak wiadomo, mimo wszystko pizze nie są regionalnymi daniami góralskimi, więc dziś powiemy o czymś, co rzeczywiście pochodzi z serca gór. Jesteśmy nieopodal tak naprawdę Zakopanego. Rabka jest kilkadziesiąt kilometrów od stolicy Tatr, ale zamiast jechać dalej Zakopianką, proponujemy dziś Państwu zatrzymać się nieco wcześniej i pokorzystać z uroków tego niezwykłego kurortu.
A dzisiaj jest 20 lipca, imieniny Czesława, Hieronima i Małgorzaty. Wszystkiego najlepszego. Urodziły się m.in. Anna Dymna i Anna Chodakowska.
Ale także Carlos Santana, którego piosenkę za chwilę Państwu zaprezentujemy. I to naprawdę wszystko wiesz, ty zawsze wszystkie imieniny i urodziny znasz.
Ja zawsze wszystko wiem. Wiem też, jakie mamy pytanie dla Państwa dzisiaj. Czy możliwa jest, czy zdarzyła się Państwu kiedyś przyjaźń pomiędzy kobietą i mężczyzną, a może zaprzyjaźnili się Państwo ze swoją byłą albo ze swoim byłym? Na takie maile też czekamy. Jednego maila już mamy, znaczy nie jednego, bo już wczoraj o to pytaliśmy i jest tych maili kilka.
Ale jednego mamy już z Rabki. kch@tvp.pl to oczywiście nasz adres mailowy, ten nigdy się nie zmienia. Od Rabczanki mail brzmi następująco.
Zaciekawiło mnie pytanie zadane przez Państwa i chcę się podzielić swoją refleksją na ten temat. Przyjaźń pomiędzy kobietą i mężczyzną to coś naprawdę wyjątkowego. Wspaniale, jeżeli taka przyjaźń może przetrwać wiele lat i jest to możliwe. Ale żeby tak było, należy tę przyjaźń pielęgnować, spotykać się, pomagać sobie, rozmawiać, a to jest możliwe tylko wówczas, jeśli mamy tolerancyjnego i niezazdrosnego współmałżonka, współmałżonkę. Genialne.
<laughs> Dziękujemy bardzo za tę wiadomość. A, i jeszcze jest jedno zdanie. Bardzo cieszę się, że jesteście dzisiaj w Rabce. Szanowni Państwo, którzy oglądacie nas teraz w Rabce, proszę nie siedzieć przed telewizorami. Jest ciepło. Za chwilę zresztą będzie troszeczkę o pogodzie. Proszę wyjść z domu i przyjść do nas do parku, w którym znajduje się ten obiekt za nami. Jak to się nazywał?
A, tężnia, oczywiście, ale o tężni powiemy za chwilę, a już teraz wspomniany jubilat Carlos Santana.
Tężnie. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego życzymy Carlosowi Santanie. Dziś w naszym programie wystąpią także polscy muzycy, także proszę z nami pozostać do końca dzisiejszej kawy czy herbaty. A teraz mamy ogromną przyjemność przedstawić Państwu prawdziwą babę. Babę, co to górala się nie boi, burmistrz Rabki Zdroju, panią Ewę Przybyło. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Trudno było zostać burmistrzem jednak mimo wszystko w góralskiej osadzie, w góralskim mieście.
Pewnie, że nie było łatwo, ale XXI wiek ma należeć do kobiet. Ale przecież mężczyźni, zwłaszcza górale, tu na Podhalu nie oddają tak łatwo władzy.
Ale pani ładnie powiedziała nam wczoraj, że Rabka to jest miasto dzieci świata, tak?
Tak, rzeczywiście.
Więc dziećmi rządzi kobieta, a raczej je wychowuje, czyli pani tych górali troszeczkę sobie tutaj wychowuje. A co to znaczy, że dzieci świata miasto?
Takie miano dostaliśmy od kapituły Kawalerów Orderu Uśmiechu. To znaczy, że w tym mieście przede wszystkim wszystko robimy dla dzieci. I wszystkie nasze działania kierujemy właśnie dla dzieci i z myślą tylko o nich.
Kawalera, raczej kawalerka Orderu Uśmiechu poznamy już za chwilę w kolejnej rozmowie, a teraz byśmy chcieli zapytać o ten obiekt, który jest za nami, tężnia. Jedyna w Małopolsce i jedna z 7 w Polsce. Rzeczywiście tak mało tężni jest?
Tak, rzeczywiście tak jest. Tężnia ta powstała w tym roku, 2 miesiące temu oddaliśmy ją do użytku, ale tak naprawdę tężnie w Rabce były już między pierwszą a drugą wojną światową. Niestety zostały zniszczone podczas drugiej wojny światowej. Ta nasza tężnia to rzeczywiście jedyny produkt z 9 uzdrowisk Małopolski. Jesteśmy z tego bardzo, bardzo dumni. W tej tężni solanka przerabiana jest na aerozol, mgłę solankową, którą należy wdychać.
No i tutaj widać rzeczywiście, kiedy przyjechaliśmy wczoraj, że kuracjusze chodzą sobie wokół tej solanki. Trochę dziwnie to wygląda, taki spacerniak troszeczkę się robi.
A my tak naprawdę nie wiemy, dlaczego chodzą w lewo, a nie w prawo.
Nikt się nie da namówić na to, żeby...
Ja wczoraj szłam pod prąd i szybko zwrócił mi ktoś uwagę, że to nie w tym kierunku.
No właśnie. Że absolutnie.
Nie?
Wtedy nie działa. Ale to jest jeden z najnowszych obiektów, ale są już plany na kolejne. I ten plan, który nas najbardziej zainteresował, to delfinarium właśnie.
Delfinarium bardzo nam się spodobało.
Tak, rzeczywiście pojawił się inwestor, który zaproponował nam taką inwestycję. Jako burmistrz tego miasta wskazałam 2 lokalizacje. Myślę, że jeżeli inwestor się nie wycofa, to mamy szansę na to, aby w Rabce powstało delfinarium, ale nie w rozumieniu akwarium, tylko w rozumieniu miejsca, gdzie będzie ośrodek rehabilitacji dzieci chorych na autyzm.
Które będą mogły z delfinami pływać, czyli takie delfinarium z prawdziwego zdarzenia.
Tak, tak.
Po co warto przyjechać do Rabki? Powiedzieliśmy już o tężni, po co jeszcze?
Rabka to świetne miejsce wypadowe w góry. Najbliżej tutaj do Gorczańskiego Parku Narodowego, Maciejowa, Stare Wierchy, Turbacz, Luboń. Ale nie tylko. Uprawiamy tu bardzo dużo dyscyplin sportowych i tych bardzo ekstremalnych, jak zorbing, nordic walking czy loty na paralotni. Słyszałam, że pan lata na paralotni.
I o tym też dziś zresztą powiemy w kawie czy w herbacie.
Lata, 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 no dobra. <laughs>
Ale i przy
Również te tradycyjne, narciarstwo alpejskie, spacery, rowerek.
Trial, mistrzowie Polski w trialu.
okazji znowu, dziś mnóstwo rzeczy, mnóstwo tematów sportowych, ale są także propozycje dla tych turystów, którzy zostaną zaskoczeni nie najładniejszą pogodą, bo ta się też zdarza w Rabce.
Tak, i powiem szczerze, tych atrakcji mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo. Muzeum Orkana, Muzeum Osobliwości, Muzeum Orderu Uśmiechu. To historia, to tradycja, ale również skansen taboru kolejowego, przecież tylko jeszcze taki skansen jest w Wolbromiu w Polsce. Również Teatr Lalek Rabcio, gdzie możemy iść na fantastyczny spektakl, ale przecież galerie twórców ludowych, galerie malarskie, małe kino, biblioteka, świetna oferta MOK-u, a przede wszystkim bardzo, bardzo dobra oferta zabiegów uzdrowiskowych.
I o wielu tych atrakcjach będziemy dzisiaj w kawie czy herbacie mówić, będziemy je Państwu pokazywać, więc proszę zostać z nami. A czy pani burmistrz wie, jaka będzie dzisiaj pogoda?
Myślę, że będzie bardzo piękna, ponieważ Rabka jest najbardziej urokliwym miejscem w całym świecie i to zawsze musi być pogoda.
To jest ciekawe, bo akurat z dzisiejszą prognozą to się zgadza.
To się zgadza.
W większej części Polski dziś mogą się Państwo spodziewać nie najlepszej pogody. Termometry pokażą coraz niższe temperatury.